No dobra, czas przypuścić kolejny atak na Komara. Nie sprzedam, będę robił. Zobaczymy, kto wygra tą batalię. Tak naprawdę żyję jedynie złudzeniami, bo wiem, że to Komar wygra. Pokona mnie po raz kolejny, położy mnie na matę. No ale nie odwieszam rękawic jeszcze na hak. Zaczniemy oczywiście od zdjęcia tych osłon. Dostanę się do gaźnika, zmienię paliwo na świeże, bo to już ma prawie rok. Sprawdzimy świecę. Jeśli ta maszyna nie zapala, kiedy ma iskrę, nie zapala, kiedy ma świeże paliwo i czysty gaźnik, no to ja już nie wiem, co może być przyczyną. Może wy mi coś podpowiecie? Mam tu takiego jednego dobrego mechanika od tego typu sprzętów, no i będę musiał się chyba poddać. W końcu. Muszę jeszcze dobrać lakier, bo o, tutaj jest zapraweczka do zrobienia w tym miejscu i z drugiej strony na błotniku, nie wiem, czy to uchwycę, a tutaj, tu, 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 tu. Też muszę kiedyś się tym tematem zająć. W ogóle ostatnio odnowiłem sobie taki stołeczek do roboty właśnie w komórce. Jest to stołek z przedszkola. Moja mama pracowała kiedyś w przedszkolu i tak, na takich stołkach siedziały dzieci. No, wyglądał on już dosyć nędznie, a teraz jeszcze mi to posłuży. Przynajmniej nie muszę kucać cały czas. No, pierwsze poszlaki już są, tak jak przypuszczałem, zasyfiony kranik. W baku jest po prostu chyba dużo syfu. Iskra jest. Teraz już widać, że paliwo jest w przewodzie tutaj. I normalnie płynie jak otworzę, ale podejrzewam, że jest zajebany gaźnik, więc bierzemy się teraz za rozbiórkę gaźnika i, i co? No, wyczyścimy dyszę. Spróbujemy kopnąć maszynę. No, gaźnik jest wyjęty. Yy, tutaj go mam na boku. Zaraz będę go rozbierał, ale zauważyłem jeszcze, bo przy poprzednim składaniu skrzywiłem iglicę. Zobaczymy, w jakim stopniu będzie miało to wpływ, ale zamówię nową iglicę. Pracuje. Ta linka od gazu też się przycina. Zobaczę, albo wymienię linkę, no albo muszę zobaczyć, w którym miejscu by ją trzymało, czy haczy w środku, może już jest rozwarstwiona. No, linka jest uszkodzona tutaj zaraz przy iglicy. Jest w środku rozsupłana już. Ciężko chodzi. Trzeba będzie zamówić linkę i iglicę. Rozbiorę gaźnik, wyczyszczę i zobaczymy, co z tego będzie.
Jest tu trochę syfu w środku. Idę zaraz to przemyć zmywaczem. Dysze są niby drożne, drożne, jak w nie dmucham, no to jest przepływ. Zobaczymy, ten filterek jest czysty, no bo był czyszczony w lato i nie było jeżdżone w ogóle, ani kilometra. Zobaczymy. Na pewno wymienię tą iglicę i na pewno wymienię linkę i później zobaczymy dalej, no. Będziemy myśleć. I no i świeże paliwo, to też podstawa. No i zrobimy próbę, chociaż wielkich nadziei nie mam. Paliwko odkręcone. Jeszcze trochę pokombinuję. Komar to twardy zawodnik. Jednak pokonać legendę nie jest łatwo. Pokapa- pokopałem jeszcze chwilę, no co no. Może mi coś podpowiecie. Iskra jest, paliwo dochodzi. No wiadomo, ta iglica i linka od gazu do wymiany, no ale chociaż powinien zagadać, cokolwiek wykazać jakieś oznaki chęci do życia, a on nic. Co ciekawe, po zakupie tego komara przejechałem nim trzy cztery kilometry, jechał zajebiście, miał moc, naprawdę fajnie się zbierał. Nawet licznik działa, wszystko jest ok. Biegi, jedynka trochę wiadomo wypada, no jak to w komarze, dwójka bez problemu. Ogólnie wszystko sika la fond. No ale kurde, teraz maszyna rzuciła palenie, no i o co tu chodzi? O co może chodzić w motorku, gdzie ma być tylko paliwo i powietrze? Gdzie jest przyczyna? To już jest jakaś grubsza afera normalnie, no. Pokażę wam. Komar potrafi popsuć się nawet od samego stania. Nie było żadnego wycieku, no ale po pół roku stania znalazły się wycieki. No i leci już z niego. Także nawet nie trzeba jeździć komarem, żeby on się popsuł. To chyba tylko polskie konstrukcje typu Komar, Polonez, Romet potrafiły popsuć się bardziej wtedy, kiedy były już zepsute. Chyba żadne inne, inne produkty nie potrafią czegoś takiego jak polskie. Zepsuć się, kiedy jesteś zepsuty, jesteś nieużywany. To zepsuć się podwójnie. Znaleźć sobie inną przyczynę awarii. Lub nawet inną awarię. Na dzisiaj chyba moja cierpliwość się wyczerpała w stosunku do, co do tej maszyny. Także yy, czekajcie kolejnych odcinków. Ja się nie poddaję, nie wieszam rękawic na hak.
Komar jak widać też nie. Przed nami kolejna batalia. Może i wygrał tą rundę, ale nie wygrał całej walki. Zapraszam Was do subskrybowania, lajkowania i komentowania oraz do oglądania kolejnych filmów na kanale Kamilmajster. Do zobaczenia. Żegnam Was ja i Komar, tradycyjnie zepsuty. Hej!